Siema mordy, z tej strony Kopara, dzisiaj ze mną jest Maciukoksa.
Siema.
I dzisiaj robimy challenge, tylko nowe itemy. A, i kanał Maciukoksa będzie w opisie. Dobra, więc lecimy. Już w grze.
No jeszcze nie w grze, co prawda. Dobra, to ty pierwszy pistolet, a?
Tak. A to gdzie był ten pistolet? Tutaj? Nie, obok przy innego. Nie, gdzie on był?
On był, czekaj, już ci pokazuję, on był tutaj.
A, dobra, no.
Z tego co pamiętam. Chociaż ja raz tam nawet nie widziałam tego gościa.
No bo on czasami jest, czasami nie.
Dobra, to lecimy razem czy osobno?
Ty możesz polecieć na sklepową, ja polecę tam.
Dobra, no chociaż na sklepowej jest dużo chłopów, nie? A z samą pompą nie wiem, czy mi się uda. Ej, prawa autorskie tutaj są.
Ale nie, bo nie słychać.
Dawaj, czekaj, zrobię tutaj jak było.
A to... Jak?
Czekaj. Czekaj. No bo ty to tak zrytowałeś, że... Dobra, pyk, pyk, pyk. No.
<laughs>
Akurat zrytowałem. Kółko wystarczyło nacisnąć.
Dobra. To ty lecisz na sklepową. To poleć gdzieś blisko mnie, na przykład gdzieś tutaj.
No tak. No. A może nie chcesz czegoś przypomnieć?
Aha, już wiem chyba, o co ci chodzi. A to może ty powiedz.
No, wskazuję twarz za jeden dzień. Więc jeśli ktoś chce ją zobaczyć, to niech...
Nie, za 2 dni. W sobotę.
A, to sobie zobaczy.
A, i tak w ogóle zapomniałem. Pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji. I dzwoneczek.
<laughs> Takie tutaj wklejone od razu cyk, cyk, subscribe, like i koniec.
Bo kanał Maciukoksa w opisie. O kurde, ile tam ludzi lata. Jeszcze chyba nie ma tego. No, nie ma go.
A w ogóle co dodali w tej aktualizacji?
Nie wiem, ale wiem, że nie ma, więc trzeba...
A mogę harpuna mieć i z niego bić się?
Chyba nie. Nie wiem w sumie. Nie, może nie.
No ale mogę go mieć.
O! Aha! Już mam nową pompę.
Dobra, dobra. A ja mam już małe.
A ja nową pompę i tu zieloną. A to rzucisz mi.
A ja może... A ja mam epickiego pistola.
O! Mam dla ciebie, ale nie możesz. Mam dla ciebie szarą, tą nową.
Nie. A ja mam chłopa.
O! Jednak mam dla ciebie zieloną, bo już mi niebieska wypadła.
No chodź do mnie i mi ją daj, bo ja mam chłopa.
No właśnie wziąłem, tylko jeszcze się uleczę.
O nie, jest tu.
Dedasz?
No i
Kurde. Oj.
przeszukuje mnie.
Dobra, to on tu zapewne przyjdzie.
On jest z mojego epickiego pistola. On tutaj kampi.
Dobra, to co? A, kampi, kurde, myślałem, że do mnie przyjdzie.
Znaczy on tak nie wychylił, on tak nie trzyma pistola w rękach i tak nie siedzi, tylko on tam weszedł.
Ja impulsami do ciebie. Ej, a przyjdziesz do mnie?
Nie dam rady. I kolejny jest. A to jest bot. Dobija mnie! Ale ham. Tak to on. I wziął mojego epickiego pistola, nie? Od razu mówię. Weź go dobij szybko.
Weź.
Bo mnie też dobił. Ja tak właśnie wyrzuciłem się i tam jednego gościa w moim filmie granata uderzeniowego i właśnie takiego trolla dałem twarz, nie?
No ale że on chłop...
No.
Aha, oddech smoka miał.
A co tam nie było pistolecika, nie?
Dobra, to widzimy się w kolejnej gierce. I tym razem jest lepszy lot na tego.
Ja. No i tym razem ja lecę.
Gdzie ty lecisz?
No na pistoleciki.
Nie, to ja polecę, bo i tak nie wiadomo, czy będzie.
Dobra, ale zobaczymy. Jak będzie, to mój, okej?
No dobra. A dobra. A i przypomnę jeszcze raz, Maciukoks, kanał w opisie i live będzie. I pokazuję twarz, bo to na moje urodziny. Znowu go nie ma.
Nie no, co on tutaj robi, nie? On tutaj nawet mieszka się.
A ja mam najgorzej, bo ja nie mam tej broni, to mogę zabijać z niej, a... Błagam, wylecz mi tu. Dobra, wyleciała mi <laughs> MK, kurde. Dobra, stąd uciekam. A mogę bić zemki? No nie, ale...
No ja nie mogłem nawet z harpuna, więc wiesz.
No tak, ale mi chodzi... Ale jak coś... Ja bym go tak laserował, no. Dobra, nie biję go. Ale ten chłop już by dead, no. On już dostał 33.
A ja mam PM-a.
No ja też mam PMA, ja mam dobre nawet. O kurde, i tu jeszcze jest chłop. I tu też. Ma chłopa jakby co.
Ja też mam. Też mam gdzieś. A to na moim domku.
A jak... No właśnie leczę się splaszami.
No nie! Wziął mojego PMA zza schodów.
No to czemu PMO nie wziąłeś?
No bo ja nie mogę bić z niego, nie?
No nie możesz, ale możesz go wziąć. Żeby...
No ale po co mi był?
No żeby ktoś inny nie wziął, no.
Aha.
Ja tak zrobiłem, wziąłem wszystkie bronie te, które znalazłem. A on cię przeszukał?
Nie.
Ja ich muszę zespamić chyba. Kurde, dobra.
No i to był ten, który mnie zabił właśnie, ta Ruby. Ale walnąłeś go, więc nie możesz.
Dobra. No ale to co? Ale ja mogę ich obić. A z kilofa się, kurde, nie wiem, czy też liczy. Dobra, widzimy się w kolejnej grze. Dobra, jesteśmy w kolejnej grze.
Ja sobie na krzesełku siedzę.
Ja też sobie usiądę. Aha, nawet nie zdążyłam.
No.
Dobra, jak tu teraz nie będzie, to robimy challenge z samą tą pompą, bo ile już my meczów robiliśmy? 3?
Znaczy możemy, nie? Ale sprawdzać.
Albo nie.
Możemy tak...
Po prostu nie będę nagrywał jak ten. My będziemy po prostu szukać, a jak znajdziemy, to po prostu włączę. No i znowu go nie ma.
Dobra. Takie, my po godzinie. W końcu go zna... Coś powiedziałeś?
Jest? Dobra, ja go biorę szybko. O kurde, daję. Zabij go.
Co? No jak?
Dwóch, no nie.
Kupiłem je jeszcze.
Dobra, my idziemy szukać.
Ja jemu kupiłem.
Wiem, widzę. Dobra, my idziemy szukać, widzimy się, aż znajdziemy. Dobra, już znalazłem pistoleciki.
No chłop idzie.
I teraz jeszcze trzeba pompy znaleźć. W śmietniku?
No nie.
A masz ammo do pistoletu?
O nie! <laughs> Patrz na to. Widzisz te krzaki?
Masz ammo do pistoletu, bo tam jest chłop.
A jaki to jest pistolet? Ale jakie ammo? O to mi chodzi.
No takie malutkie takie. Strzela do mnie.
Do PMA?
Tak.
Masz tutaj i masz tutaj. I masz jedną małą potkę.
Dobra, ale chłopy idą. Idzie chłop. Leksa. O! 15 HP. Ej, otwórz! Dobra.
Czekaj.
Siema.
Oni mają pompy.
Mogę użyć karabinu dźwigniowego?
Nie wiem, no chyba tak.
Siema. Sparta wrum wrum.
Weź wychodź.
Weź go wyrzuć szybko.
Czemu?
I daj na prywatną.
Jezus. No mam.
Przepraszam za te głosy, ale ktoś dołączył. Dobra, to
Gościu, którego mam znajomych, a nie powinienem.
widzimy się w kolejnej grze. Niestety zginąłem. No. Masz pompę tą, czy nie?
Ta, mam, wiesz?
Ale to na razie nie idź. Poczekaj chwilę. Aha, bo ty nie masz, dobra, myślałem, że masz.
Zaraz w nich rzucę najdami.
No dobra, bo to chyba nie jest broń. No to nie jest broń. Tylko o, to oni. Nie kucnij, bo oni i tak ciebie zabiją. A ciebie zabiją. Tu to. O, tu jest ta pompa. To nie jest, no.
No.
Dobra.
Nie da się tego grać. Jak ty masz ciągle pistolet, ja nawet tej pompy nie mogę znaleźć.
Dobra, widzimy się w kolejnej.
Teraz ja sobie wezmę.
Niestety nie udało nam się zdobyć ani ich pomp, no tego samego. I pompy, i pistoletów, więc
W osobnych gierkach się udało.
no tak, ale słabe gry były, więc to już koniec na dzisiaj. Pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji i siema, do widzenia
Pa.
i do następnego.